Moi drodzy, teraz chodzi o to, że myśmy byli nieoficjalną drużyną. No i sytuacja wygląda tak, że zabiliśmy wszystkich przeciwników i została nas teraz czwórka, no i musimy teraz stwierdzić, kto to ma wygrać, bo wygrać może tylko jeden, bo w Battle Royale Hardcore nie ma teamów. Także sytuacja się, że tak powiem, komplikuje.
Microphone activated.
Dobra, ustaliliście coś?
Nie.
Ej, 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 słuchajcie, jest opcja, żeby zrobić...
To tak,
Niech czat kto ma
Ej, cicho, cicho, cicho. Jest, żeby zrobić ankietę na czacie, kto ma umrzeć.
No to wiadomo, kto umrze.
To jest dobry pomysł.
A tu gaz idzie.
Ja już wiem, kto umrze.
Pierniczać.
Wal do nich Niklaus.
Fantastycznie.
Nie, na pięści, tu się na pięści chyba nie idzie zabić.
Może by tak Może czarnego zabić? Najpierw?
A ty, ja jestem biały.
A.
Dobra, to czarnych.
No ej!
Nie, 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 nie strzelajcie do czarnych, bo pójdziecie do sztumu.
Czarni są lepsi.
Czarni są szybsi.
Też.
O, donate, uwaga! Dzięki pięknie, kuko za rogu tradycyjnie stała stawka, 50 zł.
O,
<laughs> Dziękuję pięknie. Nie no nie wiem, no bo to jest tak głupio.
Ej, kto tam jeszcze przeżył, bo wstawiam opcję na ankietę.
Tak?
Kasia, Iskor, Niklaus i kto jeszcze?
To ja muszę dać czat, ja muszę dać czat na ten. Ja muszę dać czat na ekran.
I ja, i Kik.
O Jezu, czekajcie, bo ja mam live'a i to wszystko.
To wejdź może na TeamSpeaka i zobacz po nikach. Będzie lepiej.
Kik, tak?
Tak, tak.
Ktoś jeszcze? Nie, wasza czwórka.
No tak.
Tak, wejść do gazu i kto dłużej wytrzyma, to też jest jakaś
Kto umiera, ja też.
Dobra, ale może...
Niklaus, umierasz, sorry.
Ale nie, bo będziecie spamować apteczki.
Ale to <laughs> Fight Club.
Niklaus.
To może tak, zawody kto ma więcej apteczek.
Idę zagłosować na siebie. Nie, żartuję.
Ale jaka strefa maleńka jest.
Czarny to widzę Niklaus.
No.
To gdzie ta strefa?
Nic nie chcę mówić, ale Niklaus zagłosował na Kasię.
Tak?
Nie.
A właśnie, zagłosować trzeba.
Niklaus głosował na Kasię.
Kurde.
Nieprawda.
Ja tam nie mam nic przeciwko.
Ale czemu wy nie czekacie do samego końca?
A to jest ankieta kto umiera, a nie kto przeżyje. Nie wiem, czy wiecie.
Aha.
Kasia zagłosowała na siebie.
Ciekawe, że- Serio?
To który to Niklaus?
Ja jeszcze nawet nie zagłosowałam.
Ja zagłosowałem na Katarzynę.
Że ma umrzeć, tak? Okej.
Nie, nie. No, po prostu zagłosowałem, a jaki
Ej, a którą postacią w grze jest Kasia? Ta w niebieskim, nie?
Tak.
Kasia to w niebieskim.
Dobra, Niklaus, umierasz.
O nie!
Czemu ja? Jeszcze nie ma końca ankiety.
To Niklaus Chyba, tak?
Gdzie ja?
Ale to rzeczywiście jest ankieta, kto umiera, lol.
Ej, ja nie powiem, kto ja jestem.
Dzięki, chłopaki.
Niklaus? Czarną to widzę póki co.
O nie, w toksiku jestem.
Cześć, jaszczur. No nie, bo to jest takie głupie, że mi jest tutaj smutno teraz.
No głupie jest.
Dobra, zabijcie mnie.
Tak?
Nie, nie rób tego.
Tak, ja nie mam predyspozycji, żeby wygrać, także proszę, możecie do mnie strzelać.
Nie, nie rób tego, nie rób tego. Chłopcze.
Jezu, idźcie go ratować, bo on się z góry chce rzucić.
Chłopcze.
Albo wszystkich
<laughs> Kurwa,
Oszalał!
powybija.
On oszalał!
dostałem od ciebie.
<laughs>
Szalał nadmiar.
Boże, zabij mnie!
Ej, dobra, no to
Nadmiar bogactwa.
Dobra, zabijajcie mnie. Śmiało.
Niklaus ginie pierwszy, potem Kasia i Iskor i Cyplik walą na
Ogień.
Ej, kto tutaj krwawi cały czas?
pięści.
No ja, bo dostałem.
Jo.
O, przypadek?
Ja idę do
Ej, a może by zrobić takie te...
No kuźwa.
Aha, bo tu już się gaz zamyka teraz.
Gaz, tak.
Może by zrobić takie pojedynki, że idziemy 10 kroków, odwracamy się i strzelamy.
<laughs> Tak, dokładnie, od środka wszyscy obracamy
No to jest ale to jest
Ja wiem, czy to sens.
plecami, nie?
sprawiedliwe dość, nie?
Ja mówię, możecie mnie zabić, także będzie was trójka.
No nie wiem.
Ale Kasia i tak na odstrzał, Niklaus też.
<laughs> Ja nie chcę tego brać na siebie. Niklaus, wyrżnij ich i tyle. Czat mnie podburza.
No widzę właśnie. W ogóle wszyscy tacy...
To może tak, skoro on nie chce tego brać na siebie, no to może go szybciej zabijmy.
O nie, o.
To ja mam pomysł, po prostu na 3-4 zacznijmy wszyscy strzelać i jak się powybijamy, taka kolejność będzie, każdy coś dostaje i tak.
Nie, no teraz to już nie, bo wystrzelałem całego akacza.
Aha.
<laughs>
To ja rzucam mołotowa.
Ej, a bo, no nie, bo teraz nie ma żadnych przeszkód, tak żebyśmy się mieli gdzie chować i próbować się zastrzelić.
No właśnie. Też lipa.
Chyba że stajemy po czterech końcach mapy i zaczynamy strzelać do siebie, no i kto zostanie, to zostanie.
Ale tu nie ma tak naprawdę końców mapy.
No nie no, są.
Jezu, Iskor.
Na przykład ja tutaj wyżej i jeden ktoś naprzeciwko mnie, jeden tu z prawej i jeden z lewej.
Dobra.
Tak, ktoś na niżu i dostanie od razu ryja.
No.
Nie, Niklaus, to się nie uda, bo ktoś przykampi trochę za wzgórzem czy coś i...
Na przykład ja.
Na przykład ty, <laughs> dokładnie.
Grajcie w papier, kamień, nożyce.
Dobra.
To dziecinne.
<laughs>
Ej, no róbcie coś, bo was pozabijam.
Doceńmy w ogóle fakt, że to wygraliśmy w czwórkę.
Panowie, bo strefa się zamyka tak naprawdę nie wiadomo już gdzie.
Marynarza na sercu. Ej, a jakbyśmy wszyscy kojfnęli od gazu, to co wtedy będzie?
No właśnie. Ale jaka strefa maleńka jest. Fajna.
<laughs> Pierwszy raz taką małą strefę widzę.
Ej, rzeczywiście, pierwszy raz taką strefę widzę malutką. <laughs>
Trzeba będzie zdjęcie zrobić.
No.
Ale czekajcie, ciekawe co się stanie, jak wy czekacie do samego końca.
Będzie chyba remis, tak mi się zdaje.
No i co? No to ktoś jakąś nagrodę musi dostać.
Jakie jest zdanie czatu?
Tak, wszyscy dostaną czwarte miejsce i będzie epic fail.
Nie, myślę, że nie. Może rozlosuję.
To co? To ja was wszystkich powybijam i będzie spokój święty.
Nie.
Dobra? A, no nie. Albo na pięści, o, to jest dobry pomysł.
Wszyscy na pięści.
Walmy się wszyscy po gębach.
100 hitów, żeby zabić gracza.
No dobra.
No świetnie.
No to chodźcie.
Albo na lornetki. Na lornetki.
Moment, ja ściągam bronię w takim razie.
Że wtedy to jest z pięści.
O ma.
Ej, ale jestem w gazie już.
Ej, bo w gazie jest.
W ogóle wtrafić w kogo też lipa.
A jak to jest, że ja tutaj nikogo nie trafiłem jeszcze ani razu? <laughs> Lol.
No ciężko jest. Ej, gaz idzie! Gaz, chodźcie tu.
Moja postać się zmęczyła.
Jakie to jest rakowe. My się tu nie pozabijamy.
Weź, bo ja się leczę, no.
<laughs> No to się lecz.
Weź no!
No oszuści, z wami to się nie da. Wszyscy się albo leczą,
Przecież mówiłem, żeby mnie zabić, to nikt nie chciał do mnie strzelać.
To ja cię zabiję.
To ten włochaty?
Teraz był jakiś komunikator.
Ej,
<laughs> No!
Nie.
I koniec.
Jaki trizyn.
Akurat reloadowałem. Nie.
No bo wy to jak baby się nie umiecie zdecydować.
Ban! Ban na czacie!